<laughs> No, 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 no. <laughs>
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku D B D. E, słuchajcie, no powracam do, na YouTube'a z D B D po trzech miesiącach przerwy do D B D. W sensie ja oczywiście w D B D gram, e, dalej. Nie miałem jakiejś tam przerwy, chociaż nie, miałem tam może z miesiąc lub dwa miesiące tam p-, przerwy, ale na YouTubie no trzy miesiące były tej przerwy, bo, bo po prostu jakoś, nie wiem, za bardzo nie chciało mi się D B D nagrywać, wolałem ewentualnie już jak coś D B D streamować. Dobra, może niech się szuka meczu, a ten, a ja wam od razu powiem, że seria z D B D to będzie taka jakby, taka seria na doczepkę, w sensie, że to nie jest taka pełnoprawna seria jak fabularna, że tam lecimy, tam nie wiem, po kolei wszystko, czy tam, nie wiem, odcinek za odcinkiem. Tutaj D B D to będzie po prostu całkowicie losowo. Jak będzie, to będzie, jak nie, to nie. Ale myślę, że spróbuję trochę więcej ponagrywać D B D, chociaż pewnie i tak mi się nie będzie chciało prędzej czy później. No ale zobaczymy, co z tego będzie. Ale dobra, już ten, zrobimy teraz cięcie i widzimy się w meczu. O kurde, czemu ta mapa się trafiła? Nie cieszę się na jej widok, szczerze mówiąc. Bo ja tej mapy nigdy nie lu-, ten, nie, nigdy ja tej mapy nie lubiłem. Co mi tu świecisz latarką? A to nie ma miejsca. O fuck, Huntreska. Holy shit. Ej, ona... O fuck. Widzę ją. Nie, czy to jest ta sama, którą ja spotykałem ostatnim razem, bo strój ma identyczny. Jezu, to będzie taka snajperka huntreska. Nie. Przecież ja się załamię. O, mogę sobie totem zrobić. Bo w sumie kupiłem sobie za punkty totem od Yochiego na to, że jest się trochę szybszym. Więc może się przyda. A jak nie, to walić to. Niby te trzy procent szybkości, ale może zawsze coś. Chociaż na Huntreskę to będzie trochę lipne, bo ona i tak z dystansu strzela. Małpa jedna. Ale może. Też oczywiście przy okazji też, y, jak ktoś nie jest ten, tam na Twitchu, to też zapraszam, y, bo tam też od czasu do czasu robię streamy. Ostatnio trochę częściej, ale wydaje mi się, że w najbliższym czasie no to będą trochę rzadziej. Przeważnie streamy przeważnie będą teraz w weekendy, ale myślę, że tak, nie no, tak w weekendy albo czasami też ewentualnie w piątek. No chyba, że będę naprawdę miał dużo czasu gdzieś tam w tygodniu.
Fuck. Ale teraz pytanie, czy ona mnie widzi? Nie, poszła sobie. Ciekawe, czy tam... Jest, jak on tam japę drze. Ciekawe, czy ten totem w ogóle wchodzi w zasięg tego, czy nie. Kuźwa, żartujesz sobie, że ty będziesz tu biegała. No kurde, to jest... No ja pierdzielę. Kurde, tutaj geny ładnie skończyłem, a ta przylazła tutaj. Nie wierzę. O, mogłem paletę zrzucić. Fuck. Nie wierzę w to, że to mi jeszcze wybuchło. Fuck. Idź stąd, chłopie. Cholera. Ja jej nie ściągnę teraz. Zaraz ją ściągnę. Złaź. Czekaj. No, chodźmy do gena najpierw. Nie, no mnie szlak jasny trafi. Chodźcie, wyleczę. Laska, no. Nie, ciebie. No szkur... No, daj się wyleczyć. Jezu, znowu ten gen wybuchł. Mnie szlak jasny trafi zaraz. A mogłem wziąć jednak buna na leczenie. A, fuck. Dobra, lecz mnie, działcha. Tylko że ona zaraz tu przyjdzie pewnie. Sraczka jedna niemyta. Idę tam. No tak, idź w momencie, kiedy aż tu jestem. No już demet. Co? No dawaj. Tam nie ma w ogóle ten, tej huntreski. Ona biega gdzieś tam w ogóle. Ale wydaje mi się, że to jest ta sama, którą spotykałem jakiś czas temu. I ona, wiem, że ona mnie strasznie wkurzała i nigdy jej nie uciekłem. Ona morduje nas jak leci po prostu. I bardzo możliwe, że dostaniemy ten mecz w dupę. O Jezu, i ten gen tam ciągle wybucha, no jasna cholera. Czy ona tu idzie? Babuna mi zniszczyła pinda. Fuck.
No i skąd ty wiesz, Lafirendo, że ja tu jestem? Jak? Ej, jakim cudem? No przecież, kurde, co ona mnie w łokieć trafiła? Co za szmatka. Jezu, jak ja nie lubię tych takich prosów huntresek, po prostu na nie nie da się grać. Bo, on, bo one wszystko trafiają, te żmije. Ja pitole, jakie to jest gunwo. Nie ściągaj teraz! Dobra, teraz to ściągaj. Nie zdążę się zwiglować. No fuck! Kurde! Nie wierzę w to, że się nie zwiglowałem, noż. Ugh. Co za gówno. Ile nagrywam? osiem minut. Nie, no te gry to idą na porażkę po prostu, no. Znowu to przerżniemy, jeszcze ten biega tutaj, no. Super, i ta dostanie w pierdziel. Ja pierdoczę, ona już ginie. Ej, zostaw mnie, ty pin... Ty, ej, ty szmatko jedna, zostaw mnie! No, co za pinda jedna. A ja mam D S a w ogóle. Czemu on leży? Dupa, on jest pod paletą, chole... Chwila, spróbujemy jakoś pomóc, bo mam D S a, ale boję się, że mnie zaraz... Jezu, nie wyhacz... wyhaczyła mnie. Fuck! Ale może mam... Ale może trafię D S. Ty, ściągaj! Bierz mnie szybko! No nie gadaj, że ona mnie... Dobra, wzięła. Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry! No nie wierzę. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry, że ja tego D S a nie trafiłem. No po prostu nie wierzę. Czemu mi na odcinkach musi tak beznadziejnie iść? A poza nagraniem normalnie takie akcje, kurde, z Haddonfielda z dachu uratowałem chłopa, w sensie zaskoczyłem i uratowałem dupę. Tutaj, kurde, bele, ten, i ja pierdzielę. A tutaj co? A tutaj w D S a nie trafiam. Kurde, bele... Geny mi ciągle wybuchają. No co to ma być w ogóle? Ale oczywiście, że musi mi poza odcinkiem iść super, a w odcinkach musi mi iść tragicznie.
I kurde, ja nigdy nie byłem żadnym procem, ale naprawdę, no takie, jakie akcje mi czasami wychodziły poza odcinkami, to poza odcinkami, poza live'ami, no po prostu to się w głowie czasem u mnie nie mieści. A tutaj gram jak ostatnia pipa. Dobra, weź mnie zabij, weź mnie zabij, bo mnie już szlak trafi. Weź mnie zabij, bo po prostu mam dość. Nie, weź mnie zabij, bo mnie szlak już trafia. Po prostu zabij mnie. Nie, wywalone, niech idzie sobie szukać klapy. Szczerze mówiąc, mnie ta gra tak zirytowała, że nie wiem, czy to w ogóle pojawi się na YouTube'a. A jeśli się po, po, ten pojawi, to już wiem, że nazwę tą grę, nazwę ten odcinek Nienawidzę tej gry. Po co mnie ściągasz? Nie no, kurde, w dupie to mam, idę ją szukać. Sorry, ale idę jej szukać. Gdzie ona jest? Idę jej szukać, nie wiem. No chodź tu, strzel mi w łeb. No, weź mi strzel w łeb. No, no strzel mi w łeb, laska. Gdzie ty jesteś? A weź mi w łeb strzel już. Weź mi w łeb strzel. Tak. Weź, weź mi w łeb już strzel, bo już nie pogrążaj mnie. No laska. Weź mi w łeb strzel, bo już mam dosyć. Nie to nie, to nara. Albo dobra, idź sobie. Zabi- zabiję ją przy innej okazji, ale nie wierzę, no nienawidzę tej gry, że ja tego D S a nie trafiłem, no. Cholera jasna. Naprawdę, ja już dostałem takiego rage'a, że to jest po prostu jakiś żart. A poza odcinkami to ja zawsze trafiam w D S a, a teraz co? Nie? Czekaj, to? Nie, tak? Chwila. To? Czekaj, czekaj. Ten. Ten, to. Kręć. Chwila. To? Nie, tak? Dobrze. Ja nie wiem, gdzie... A ja nie wiem, gdzie ona jest. Kurde, chwilę. Ja nie wiem, gdzie jest. Siup, siup. Mogę? Laska, weź mnie zabij, bo mam dość już tego. Dobra, postawię tu buna, tak czy owak, jakieś dodatkowe punkty będą. I niech mnie w końcu zabije, bo mnie szlak jasny trafi.
Nie, poważnie, ja już dzisiaj dostałem takiego rage'a, że to jest jakiś żart. O, znalazła Klodetkę. E, pokręcę sobie tego gena. I tak już nie uciekniemy, więc... Jezu, ale naprawdę, ja już mam takiego rage'a po prostu przez tego D S a, że to jest jakiś żart. Ja pierdzielę, naprawdę. Wywalone, nie biorę tego D S a. Nie, wywalone, nie biorę D S a. Mam w to wywalone. Nie, poważnie, ja nie biorę już tego D S a, bo to, bo to co teraz zrobiłem, to jakiś żart po prostu. Dobra, gdzie ona jest? Weź mi strz-, no weź mi strzel w łeb. No. Dobra, chodź tu, weź mi strzel w łeb i skończmy to. No, skończmy to. Proszę bardzo. Nie, wywalone, ja się nie wigluję. Wywalone w to. A jeśli już n-, nie w-, ten wrzuci ten pod klapę... Nie, ja wiem, że ona mi nie wypuści. Nie, ona mnie nie wypuści, nie ma szans. Co, nagle mnie tak mordowała, a teraz nagle mnie wypuści? Nierealne. No sorry, to byś musiała mnie puścić, żeby ten... Nie, dobra, niech sobie szuka tej klapy ewentualnie. I tak mnie ona nie wypuści, ja to wiem. Nie, muszę wziąć coś pod jakby solo granie, naprawdę. W ogóle ktoś miał offering na coś? Nie. Ile nagrywam? szesnaście minut. Jezu, my zaraz przejdziemy całą mapę. No. Nie, ona chce mnie zabić. No to widać. Jak ona mnie wypuści, to po prostu będzie cud nad Wisłą. Nie ma szans, nie wypuści mnie. Ale szczerze mam teraz mindfucka, gdzie jest ta klapa. Żeśmy obiegli całą mapę, a tu nie ma tej klapy cholernej. Może tu? Bo tu nie sprawdzała chyba.
Ej, dobra, gdzie jest ta klapa? Ej, dobra, my tu byliśmy, gdzie ta klapa jest? Tak z ciekawości, no to, to jest nierealne. Może tu? Nie, serio, gdzie ta klapa? Tu nie patrzyła. Jezu. Czy my tak będziemy szli do usranej śmierci? Nie, no my tak będziemy do usranej śmierci szli. No kurde, tu nie ma nigdzie tej klapy. Ej, serio, gdzie jest ta klapa? Zepsuta mapa, tu nie ma klapy. Dobra, gdzie ta klapa? A, wiglować się? Nie, trzeba będzie poszukać tej klapy, bo to jest jakiś żart. Gdzie ta klapa? A tu! Zamknie mi ją. Ona mi je zamknie. No, no. No pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Ona mi teraz ją zamknie. Mogę ten? Mogę? Dobra, wchodzę. Ej, szczerze myślałem, że ona mi tą klapę zamknie. Naprawdę. Ale jakiego ja po prostu rage'a dostałem przez tego D S-a. No szkury debele. Ej, wydaje mi się, że to jest ta sama. Też nie jestem pewien, no bo dużo osób ma tego skina pewnie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku, bo po prostu dostałem takiego szału przez tego D S-a dzisiaj, że to jest po prostu nie ręczę za siebie. Więc dobra, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał i oby wam się lepiej to oglądało niż mi teraz ten mecz grało. I cóż, trzymajcie się do następnego razu i cześć!